Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Mańkowska i jestem przedstawicielem firmy Vorwerk, która zajmuje się dystrybucją Thermomixów. Dzisiaj pokażę Państwu, jak przygotować krok po kroku w bardzo szybki sposób krem paprykowy z pianką bazyliową. Widzimy główne menu Thermomixa. Przenosimy się do naszej platformy Cookidoo lub Cookidoo, jak kto woli, i wyszukujemy krem paprykowy z pianką bazyliową. Thermomix nam już podpowiada przepis. Możemy rozpocząć od razu gotowanie lub tak jak ja, możemy przygotować sobie wszystkie składniki nam potrzebne. Wszystkie składniki, które nam będą potrzebne, mamy w przepisie. Jeżeli zjedziemy sobie w przepisie w dół, mamy też przygotowanie krok po kroku, przybory kuchenne nam potrzebne i wartości kaloryczne na porcję. Zaczynamy. Klikamy rozpocznij gotowanie. Do naczynia wkładamy sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu gram czerwonej papryki. Następnym krokiem jest dodanie sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu gram żółtej papryki. Jak zauważymy, Thermomix oczywiście waży nam na bieżąco produkty, które wrzucamy do naczynia. Okay. Może być więcej, nie musi to być co do grama, może być mniej produktów, możemy wykluczyć produkt, który nam się nie podoba, którego nie lubimy, możemy go zastąpić jakimś innym. Idziemy dalej. osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu gram cebuli przekrojonej na pół. Idziemy dalej. Jeden ząbek czosnku. Zakładamy pokrywę, a na pokrywę zakładamy miarkę naczynia miksującego. Przechodzimy dalej. Mamy już z góry ustawiony czas, czyli sześć sekund i na dole Thermomix podpowiada nam, na jakie, na jaki stopień ustawić obroty. Czyli przekręcamy mocno, energicznie, Thermomix nam zatrzyma na szóstce. Thermomix informuje nas, kiedy skończył pracę. Idziemy dalej. Wszystkie składniki zgarniamy na dół kopystką. Dalej. Dodajemy trzydzieści gram oleju, Zakładamy miarkę wraz z pokrywą na nasze naczynie miksujące. Przechodzimy dalej. Mamy ustawiony czas pięć minut, temperaturę sto dwadzieścia stopni i THERMOMIX informuje oczywiście, na, jakie, na jaki stopień ustawić obroty. Przekręcamy na dwójeczkę i się gotuje. Teraz się schładza. THERMOMIX zakończył gotowanie. Idziemy dalej. Pamiętamy, by zawsze ściągając pokrywę wytarować sobie wagę i wlewamy dwieście gram wody. Ok? Jeżeli jest więcej, nic się nie dzieje. Dodajemy teraz czubatą łyżeczkę koncentratu bulionu warzywnego. Ja mam akurat koncentrat bulionu warzywnego z suszonymi pomidorami. Jest to świetna alternatywa kostki rosołowej, dzięki czemu nasze zupy są gotowe w dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, dlatego że tutaj mamy cały smak warzyw, mięs, ziół i soli. Dobra. Idziemy dalej. sto gram śmietany, minimum trzydzieści procent tłuszczu. Dobra. Idziemy dalej. Szczypta cukru. Dalej. Łyżeczka papryki słodkiej. Łyżeczka soli. Ok. Jedna czwarta <laughs> łyżeczki pieprzu. Zakładamy miarkę wraz z pokrywą na nasze naczynie. I teraz dziesięć minut, sto stopni, ustawiamy obroty na dwa i nasza zupa będzie się dalej gotować. Dobra. Idziemy dalej. Mamy ustawiony czas czterdzieści sekund i ustawiamy obroty na sześć, a następnie stopniowo będziemy zwiększać obroty do dziesięciu, tak by zmiksować nam zupę, by zrobił nam się krem.
Thermomix powoli zaczyna działać, bo jest gorący w środku. Nasza zupa krem jest gotowa. Idziemy dalej. Będziemy ją teraz przelewać do dwóch miseczek i odłożymy ją w ciepłe miejsce. Rozlewamy. Odstawiamy nasze zupy. Będziemy teraz myli nasze naczynie miksujące i szli dalej z przepisem, robiąc piankę bazyliową. Nasze naczynie nie jest bardzo brudne, więc ja nalałam tylko do niego mm, wody, kapkę płynu. Wkładamy sobie do Thermomixa. Klikamy na domek. Ustawimy sobie teraz obroty na dziesięć, na kilka sekund, tak by nam Thermomix się sam umył. Jeżeli chcemy zatrzymać, naciskamy sobie przycisk i Thermomix nam się zatrzymuje. Ściągamy, wylewamy wodę, wypłuczemy sobie Thermomixa i będzie on już czysty. Wkładamy nasze, nasze naczynie do Thermomixa, wracamy do przepisu i idziemy dalej krok po kroku. Do naczynia miksującego wlewamy sto pięćdziesiąt gram mleka, dziesięć liści bazylii świeżych. Zakładamy pokrywę z miarką. dziesięć sekund, ustawiamy obroty na osiem. Dobra, idziemy dalej. Przelewam przez sitko o drobnych oczkach do innego naczynia. Przelewamy teraz naszą piankę bazyliową przez sitko do innego naczynia. Okay. Do naczynia miksującego wlewamy mleko bazyliowe.
Zakładamy miarkę i pokrywę naczynia miksującego. trzy minuty, temperatura na osiemdziesiąt stopni, ustawiamy obroty na dwa. Thermomix informuje nas, że skończył. Teraz będziemy nasze mleko bazyliowe miksować. dwadzieścia sekund, obroty na dziesięć. Ok. Przelewamy ostrożnie do dwóch misek z wcześniejszą rozlaną zupą. Nasz krem paprykowy z pianką bazyliową gotowy, a Was serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania łapek w górę i dajcie mi znać w komentarzu, jak podoba Wam się mój filmik i czy chcecie zobaczyć więcej.